O, Sat life, to zobaczyć, co się dzieje w ogóle.
Okej. Dobra. No i teraz spróbuję.
Virtuoso, inny virtuoso.
Idziecie ze mną na te bedy, czy nie?
Nie chce mi się.
Sobie dwie rundki bedów zagram i później... Sobie później zagram z wami Randomizer.
Boże no!
Ta drukarka to działa?
Działa, to miało działać.
Ja wydrukował.
Dupa, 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 dupa.
Mam nadzieję, że to będzie działać.
To co to ma być?
Nic.
Ja to sprzątam, a wy co?
Bo niby się nagrywa, panowie, nie?
Tylko trzeba kartki włożyć.
To później się zrobi na przykład.
I ten Hulk psuje rozrywkę z trapowaniem. Mi się, odechciałem się grać czasem na rapach. Nie da się trapować ani nic, no to to jest nudne już.
No bo to jest klasycznie rapy, nie? Bo jak rapy coś
Ale, taki, ale szczerze, taki najnormalniejszy serwer do trapowania to jest albo anarchia, albo pyk.
mają naprawić, to nie.
Jak ktoś chce potrapować. Po mnie ostatni top czterdzieści na tym. Muszę kupić miecz. Bo ile chodzą gapy tutaj w ogóle. Co?
Ja.
A Maciek, szczerze mówiąc, Maciek, Maciek, wystarczy, Maciek, Maciek, żeby usunęli tego Hulka, Maciek, cały efekt regeneracji dwa, Maciek.
Ogólnie nie, bo nawet nie o to chodzi, bo w Hulku to jest to zwalone, że ono ogólnie blokuje obrażenia od dripów, nie powinno być takiego czegoś.
On w ogóle nie jest obrażenie od rybów.
Bo tak to no to każdy, no bo tak to no to według mnie to jest stworzone tylko po to, żeby pieski administracji nie ginęli.
No mega.
Według mnie po to zrobiono, ale ten Hulk no to jest i tak za mocny.
Najlepiej to wiesz, co Hulka dodali. Maciek.
Co?
Najlepiej to niech od razu do Hulka dodadzą Resistance cztery, który robi nie
Słabo cię słychać, Eloko.
A teraz?
No teraz cię słabo słychać.
A teraz? Nie wiem, dobra.
Teraz jest git.
Lepiej.
Naj, nie, naj, najlepiej to oni do tego Hulka dodali Resist cztery, który robi cię niezniszczalnym, nie Maciek?
No bez kitu.
No to bo, bo, byłoby już idealnie.
My to z Maćkiem testowaliśmy, od Resistki czwórki się już nie da zginąć, co nie?
Nawet z Mace'em, jak cię bije.
No. A nie z mieczem dwa pięć pięć. Nie.
Ale wszyscy, no, ale wszyscy na mnie mają fokus.
Indywidual. Melo ozo, indywidual.
Albo żeby zmienić tą rezistkę na rezistkę jeden przynajmniej.
Drukarka.
No zachać na świecie.
Jak?
Bo się nie da, nie, nie da się nikogo zabić z, z osobą, która ma Hulka.
No, w sensie, no jest jakaś tam e, szansa, że zabijesz go na...
Ej, szczerze, ja idę się po...
że zabijesz go, bo masz lepsze itemy na przykład.
Nena.
Na mosie go zabijesz.
Idę się, idę się popotopać na...
To jest jedyna szansa chyba, żeby zabić osobę z Hulkiem.
Idę się potopać do ludzi y, y, ten, ale na rapach, y, na multiku zobaczyć, jakie ludzie, jakich ludzi y, trapa trapują.
To raczej ludzie się teraz zbytnio nie starają robić trapów przez to, że... No wiadomo, przez to nie. Że ten Hulk nie ma sensu.
Mi się wydaje, że ludzie trapują, ludzie trapa nie trapują tylko w Nemosach tak naprawdę.
No.
No bo tylko to się opłaca.
No.
Bo na przykład tak jak my robimy Dripana, ten, tego naszego trapa, jakbyśmy chcieli robić, nie, no to to się nie opłaca przez to, że albo chłop y, wyjdzie, bo ma Hulka i nic nie dostaje, albo chłop walnie bombę, nie?
Na, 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 ludzie grają Nemosa, bo ludzie wtedy zmieniają peta i dopiero wtedy robią Dripaną, jak peta zmienią.
Co?
I dobra, szczerze już mam wywalone w tą bombę, szczerze mówiąc, bo ta bomba to l- większość graczy nie ma, tak naprawdę.
No,
Ale mam mnie denerwowało to, że są- jest ten Hulk, tak naprawdę, to mnie denerwuje dalej.
Nie wiem. Skąd mam to wiedzieć?
Dla mnie jak? Mi się do drukarka nie wyświetliła.
Ale obok mnie biją jakiegoś typa, chłopie.
No dobra.
Ej, dobra, czekaj, weź po itemy i uciec? Nie da się.
Nie, to twoje się zaczęła drukować.
Jak to możliwe?
Nie miałem miecza ze sobą, więc już to wziął.
Ile ty tego naklikałaś?
za tamtą rundę.
Ja nie mogę, no nienawidzę tych rapów. Rapy to aktualnie jeden z gorszych serwerów. trzydzieści nie, dwa, trzy, nie nam. Dobra, chyba jednak. Chyba gram na pyku. Ale na pyku też się nie opłaca. Macie, Maciek, to gdzie w końcu gramy? Bo ja nie wiem.
No, ja się znęcam na... Super, wiesz, nie wiedziałem. Teammate mnie obraża. No.
L? Szmata.
Lecę go zajebać. Aha.
Pies, pies codziennie w dupę jebał przybita.
Różowa szmata. Nie użyć Ła!
Ej, dobra. Idę chyba grać. Idę chyba grać w Fortnite.
Na chuj.
Fortnite. To normalnie gra jeszcze w Fortnite'a.
No bo mi się nie chce grać tego Minecrafta. W, w, w Minecrafta się nie da grać aktualnie.
Aktualnie żaden polski serwer nie jest grywalny.
No.
Dona, idziemy na Donata grać.
To idziemy na Helsinki.
Donata S M P? Nie no,
Nie, idziemy na to, co kiedy, idziemy na to, co kiedyś Tobiasz grał, na to bi coś tam. To jest...
to, to, to be to three.
Nie, był taki serwer Lifesteal, gdzie on tam gra. Jeszcze przed, Jo- przed J J-em tam się grali.
Nie wiem, ale mi się... Ja nie wiem, gdzie idę grać. Ja idę grać w Fortnite'a, mi się nudzi. Nie da się grać. Albo anarchię idę spać. Tam coś mam.
Do którego?
Nie, konduktor będzie...
Do nas, do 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 kropka e u, F?
Pierdolony.
Ale to nie jest Lifesteal. Mm, Donut S M P to jest tego. To co na pyku kiedyś było.
Krystal, Krystal F F A, Krystal F F A to jest.
Crystal S M P bardziej coś tam w tej zasadzie.
A jak to się nazywa?
Donat S M P.
Podaj.
Daj ten tyle.
Zawiał.
A do, do, ile?
No i znowu się znęcam.
A ile?
A.
Kropka E U? Ile?
Tak.
Masz. No, ja nie mam tak długich rąk. Ręka.
Lifestyle polega na tym, że gdy zginę, tracę jedno z swoich dziesięć serc, a stracę wszystkie z nich, dostaję bana.
Aha.
Aha.
Jedno
No.
Min.
Głównym celem Antona było
Jak wielki, no ja nie zginę, no.
maksymalnej ilości tego z naszej dwójki, zdobycie całych netherite'owych
Wszystko.
A który to?
zbroi, dominowanie serwera całkowicie nowymi taktykami, takimi jak chociażby
Źle pooperałaś.
Halloweenowe i wiele, wiele. Szczerze, brzmi zachęcająco?
Jak źle?
Jak nie, to oprócz całej przygody, swoją drogą niczym, wykorzystaliśmy nową technikę P V P, która powinna być,
Źle.
A, do, do,
której dziewięćdziesiąt procent z was dowie się dopiero. A nawet jak się okaże, że o niej słyszałeś, to oglądając film do samego końca przekonasz się, jak ją wykorzystaliśmy. Nie wiem, bez grindowania itemów, czy O P itemy mogli zyskać tylko i wyłącznie od innych graczy. Oczywiście na nie. Wstępu chciałem wam przypomnieć o momencie, który miesiąc na tym, że każdy, kto obejrzał wstęp tego filmu, miał sprawdzić, czy aby na pewno subskrybuje mój kanał.
Mój chłop nas sukuje, a ja sobie tu stoję.
Proszę osoby spod... Lecimy.
N
Tak Działa.
Wiesz, gdzie idziemy grać, Maciek?
No gdzie?
Jest taki ten Ba- Bumblecraft, Bumblecraft.
Ile tam, ile tam odcinka?
Nie, to jest jakiś zagraniczny, trzeba sprawdzić.
Ja jestem na, ja jestem na Donat, Donat, Donat S M P.
No i co? Jak?
Nie wiem, czekaj, play kropka bumblecraft kropka net.
B,
Y, Umy, byle. E.
Kropka.
O, jest coś, czekajcie. A to jest serwer chyba na premki tylko.
No to ga- papa Gablik.
Padł się.
A na czym gracie?
A tu nikt nie gra, tu grają dwie, dwie osoby tu grają.
O Boże. Tragedia.
Na, na czym wy gracie?
A kto, jak Tobiasz grał tam dwa lata temu, to tam było dużo osób. Tam było aż sto trzydzieści osób.
Pierdala się.
Aż.
A bo to teraz już chyba nie jest lifesteal, ta, bo teraz jest survival, nie lifesteal.
Aha, aha.
Ale taktyka. Ja tylko żarłem, bo nie wy, bym nie wyrobił. Tak jest. No.
Nie wiem, e, jakby rapy nie robili tej aktualizacji wersji, to wszystko byłoby dobrze, co nie?
Tak.
Na czym, na, na czym wy teraz gracie?